Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. I tym razem zdrapeczki, które niebawem, tuż po nowym roku, będą kończyły swoją karierę. Wybraliśmy sobie diamentowy los i gwiazdkę z nieba. No te udało nam się znaleźć z tych kończących się już niebawem.
Ale się jeszcze postaramy poszukać reszty.
Tak, może się jeszcze uda. Taki pożegnalny zrobić odcinek.
Pewnie coś nagramy z tych wszystkich. Tak. Także to, no co zabieramy się do drapanka. Kwota wyjdzie 30 zł. No i zobaczymy, czy coś nam tu się uda, czy nie. Zobaczymy za chwilę. Także jedziesz, tak?
Zacznę sobie wtedy od gwiazdki z nieba.
Dobrze. Niech się da gwiazdeczkę piękną.
Zdrapeczka jest z numerem 35. Szukam oczywiście gwiazdki.
No to mamy po kolei.
I co my tu mamy? Gdzie te liczby są? Tutaj. Mamy jedynkę, 13, 26 i 12. A co?
Teraz trafić. O, dobrze.
Mam, zaczynam od 21. Trójka, 28, 11, 30, 34, no tego to się zawsze pełno zbiera, 14, 12, 29, 27 i ostatnia to czwórka.
Ale <laughs> brudu. Jakby ścianę drapał.
Moja zdrapeczka pusto.
No zobaczymy moja. Jak widzicie po kolei, ja mam 36. No czy Meri znajdzie tą gwiazdkę, czy nie? Bo jak nie znajdzie, to nie będzie Wigilii. <laughs> Mario, trzymaj kciuki. Dobra, jedziemy. Mamy tak. Czwóreczka, 31, 7 i 24.
Może u Ciebie się trafię, no trochę niżej.
No tu. A mamy 33, trzymaj kciuki, bo mówię, nie będzie Wigilii, <laughs> musi być gwiazdka. 33, 3, 22, 25 i 30. No i drugi rządek. A co mamy? 27,
No i słabo się to zapowiada.
32, <laughs> no widzę właśnie, 6, 28 i 35. No to Mario, niestety byś musiał się dziś wprosić na Wigilię.
No wśród
Meri nie będzie robić.
tych zdrapek za piątkę, co?
<laughs> Poczekaj. A nie, myślałam, że to był pustak.
Nie, nie. Wśród tych zdrapek za piątkę niestety pusto.
Więc może diamentowy los coś przyniesie. Zdrapeczka jest z numerem 23. Szukać będę oczywiście diamencika.
Rubin chyba.
Nie, to jest diament.
A diament, tak, bo zdrapka, diamentowy los.
A liczby do odszukania to tym razem 31, tak, 44, 34, 36 oraz 23.
Tak wysoko one są?
Gdzie są te drugie?
<laughs> Jest coś.
Tu coś widzę. Dobra, mam 16.
Ciężko trafić, nie?
Tak, 12, 35, 13, 33. No na razie tu nic nie widać. 37, 19, no właśnie, niepotrzebnie.
Pod tobą.
39, 8 i 27, dwa rządki pusto. Może tu coś, tak, 18, 38, 45, 43, no obstrzelili z obu stron.
A ile jest? 4, nie? Ja tak.
I 32, o tu też oboczek.
Znowu. Mhm.
A poniżej mamy jeszcze szóstkę, 24, 29, jedynkę i ostatnią szansę, czyli 42.
O matko jedyna.
No cóż, pusto.
Dobrze, teraz mój diamentowy losik to jest numer 22. Tego diamenta bardzo bym chciała zobaczyć. A ty mówisz, liczby są gdzieś tu wyżej. No faktycznie tak wysoko. Mamy tak 16, 37, 42, 14, jeszcze jedna, tak jest.
Tak.
I 38. Dobra, to jedziemy. Gdzie tutaj gdzieś to?
No, coś tutaj się, coś tu się wyłania.
O! Kurczę, coś muszę spieprzyć. 8. Piątka. Szóstka. 19 i 1. Teraz mamy tak, 29, 48, 11, <laughs> czemu to?
No, a to jest jedna, to wiesz.
Ja nawet nie znam kontrolnych.
No też nie.
13, no 36.
Nie w tych zdrapkach.
Teraz mamy tak, 39, 9, 44, 31 i 46. I ostatni rządek.
Co tu się kryje?
Mamy 7, 2, ale to nisko jest. 35, 40 i 17.
Widzisz, ta kontrolna jedna ci tu nic nie dała.
<laughs> Nie, to ciekawa, co tu. O, tak, tutaj jest.
Widzisz, były różne.
Tak, czyli pustakowo, kochani, pustakowy świat. Proszę bardzo.
Dokładnie, zdrapeczki. No niezbyt się tutaj.
Nie chciałam, żeby do świąt się kosz uzupełniał, kurka, no. <laughs> Pustakami. Trzeba szybko wyrzucać. No to tyle na dzisiaj, kochani. Widzicie, zerowo, nic nie mamy, nic nie wygraliśmy tym razem. No i co? Zapraszamy na nasze kolejne zdrapenki, nasze odcineczki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Mamy nadzieję, że coś w kolejnym odcinku wpadnie.
No w końcu by mogło.
Jak myślisz? Oby nie? No, coś na święta, żeby nam sypnęło. Także kochani, bądźcie zdrowi, trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiamy Was serdecznie i do następnego.
Do zobaczenia wkrótce.
Pa, pa!
Pa.